Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry F E A R. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować dalsze przygody naszego bossa. Między innymi jesteśmy w jakimś kompleksie podziemnym czy coś takiego i już w tamtym odcinku mieliśmy przyjemność do spotkania z naszą małą bohaterką, a więc nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy naszego gameplaya i jedziemy z koksem. Ja sobie tylko wczytam grę i ruszamy z koksem. Tu mamy tak, datę sprawdzę. Chwileczkę, chwileczkę, czekajcie. Sayonara frajerze. <laughs> To chyba jest tutaj. 05. Tak, tak mi się wydaje. Ruszamy naszą przygodę. Niech się tylko wczyta gierka i możemy ruszać przed siebie. Tu nam się chyba gdzieś gra zapisała. Ja sobie tylko przypomnę klawiszologię. Tu coś się zatrzęsło. Poczekajcie. Dobra, X to jest latarka. Mamy jakąś minkę. Weźmiemy oczywiście, może się przydać. Właściwie to nie wiem, czy... Chwileczkę. Ja sam nie wiem, czy już dobrze idę. A to jest ten gruby, to ma tego kaktusa. Dobra, to muszę iść tędy. Ten ziomek gruby mi się nie podoba za bardzo. O kurde. Idą. Zaraz, ja sobie muszę... Gdzie się to się kucało? Idą już. O, ładnie ich podleczyłem, a ja nie wszystkich. Zobaczcie, jak są cwani, jak zachodzą, kurde. Dobra, mam go.
Jeszcze jeden. Świetna jest ta broń, tylko ja nie pamiętam, gdzie się kucało. Czekajcie, tu. Aha, dobra. C się kucało, już sobie przypomniałem. A ani jeden raz nie oberwałem, apteczka nie jest potrzebna. Zobaczcie, jakie tutaj gwoździe są. Po wystrzale, poczekajcie, gdzie ja mam shotguna? O, idzie. Tu gdzieś. Ja się bardziej boję tej dziewczynki, aniżeli tych gości. Dobra, mam ich. Chyba ich zaskoczyłem. Chyba tędy. Nie. Aha, to jest pancerna szyba, tędy nie przejdziemy. Tędy pewnie też nie przejdziemy. No to idziemy przed siebie. Oho, idą. Kurde. Mam go. Pancerzyk podniesiemy, tylko coś dawno... O, a co to takiego? Wyrzutnia rakiet. A chętnie wezmę, zobaczymy, może się przyda. Była schowana ta broń. Tylko póki co weźmiemy shotguna. Shotguna na wojaków. Zobacz, to się nie da. O, idą po mnie. Wow! <laughs> Z butów wyskoczył ziomek. Już po nim. Wow. No jak widzicie, tak się to kończy, jak się zaczyna z loftem. Dobra, biorę tą apteczkę. Aha, nie mogę wziąć już, szkoda. Idziemy dalej, zaraz tam wejdziemy, tylko ja muszę zobaczyć, czy z czegoś nie wziąć, dobra. Oho, chyba tutaj zaczęli strzelać. Kurde. Wezmę zaraz tą wyrzutnię i tam im podleczę.
Kurde. Osłaniajcie mnie, dobra. Znaczy ja cię osłonię. Wezmę trochę lepszy arsenał, a tutaj się da wejść? Chyba nie, dobra. Zaraz. Przeładowana giwera i ruszamy dalej. A tu co mamy? Lokazuj, unieszkodliw Paxtona. Ale tutaj nic nie ma. Dobra, otwarte drzwi przynajmniej. Dobra, idziemy. Oho, ten był tutaj, bo chipsy zostawił. Raczej opakowanie. Nienajedzony ziomek. Dobra, bo chyba przeszliśmy. Ja idę tutaj do góry, bo po tych chrupkach.
Sayonara, sucker.
Sayonara frajerze. O kurde, gnojek pieprzony. Offline. Zwiał. Wiedziałem, że nie można mu ufać. Raczej tak mi się wydawało. Poczekajcie. A tędy jakbym poszedł? Tu już byłem, podejrzewam, że trzeba iść tędy. Dobra, idziemy. O, tu jest jeszcze jedna drabinka, to zasuwam do góry. To jest jakieś wyjście awaryjne, windy czy coś takiego. O cholera, trochę daleko będzie jak skoczę. O, okej. Tu mamy inżynier Armaham Norton Mapes ponownie odrzucił propozycję ratunku ze strony agenta Awangardy Fear. Paxton Fettel pozostaje w tym samym miejscu. Należy podjąć wszelkie wysiłki w celu dotarcia do Fettela, zanim zmieni miejsce pobytu. Klawisz dowolny i ruszamy dalej przed siebie. Zapisana jest gierka. Zapisana jest gierka, więc możemy kontynuować. Kurde, no tędy idziemy, no nie będę tutaj kombinował.
Tylko nie wiem, czy dobrze idę, bo... O, jest ziomek.
Oh, perfect. You again. See this button? I wonder what this does. Oopsie.
O cholera.
Bye-bye now.
Sukin kot. Uruchomił jakiś system automatycznej ochrony. To się chyba nie da tego rozwalić. A nie, da się. Trzeba było trochę postrzelać i wszystko się udało zrobić. A tutaj tą windą da się pojechać do góry? Chyba nie. Sukin kot. Wiedziałem, że ten gruby jest jakimś zdrajcą albo pomocnikiem tego Fetela. Ale to jeszcze może będzie okazja do rozprawienia się z nim. Ja zeszedłem tędy i... Kurde, którędy teraz? Dobra, będziemy musieli wracać. A tutaj? Też nie działa. Szkoda. Dobra, to idziemy do góry w takim razie. Aha. Chyba musimy wracać, bo ja innego tutaj wyjścia... Zaraz. Kurde, mylę sobie te przyciski. Dobra, zejdziemy tędy. Mamy zapis kontrolny. A grubaska dalej nie ma, ale weźmiemy granaciki. Nie trzeba tu jakiejś karty. On tutaj był i chyba włączył ten system alarmowy. To tu jest na tej gazecie Kevin Sorbo, czy kto? Zresztą nieważne, dobra. Zabieramy co możemy i idziemy. Dalej. Na razie nie ma strachu, nic się nie dzieje.
Automatic defensive measures are active in this area. Unauthorized personnel will be shot on sight.
Cholera. System obronny. Przeładuję i użyjemy tak. I użyjemy spowolnienia.
Okej, udało się. Poszło nawet całkiem nieźle. Wystarczył jeden magazynek. Kurde, ale zakurzyło się. Dobra, co to jest? Jakiś agregat podłączony, czy co?
The data's uploading now. There's a reference to something called Icarus. It says here that it was a bioengineering program that started in 1973. Something about health issues related to microgravity, loss of muscle mass, bone density, shit like that.
Zdaje się, że prowadzili tu jakieś badania od 1973, jakiś projekt ICAR. Jakieś badania typu... O cholera, kolejny karabin. Badania typu, jak dobrze pamiętam, jakieś gęstość kości, przebywanie w mikrograwitacji i tak dalej. Gdzie ten karabin jest? A tutaj. Kurde, no i widzicie, jest problem. Ale standardowa zagrywka, nie ma innej rady. Dobra. Udało się po problemie. No i tutaj nie pójdę, muszę iść tutaj. I też nie wiem, czy iść na dół, czy nie. Może tu jakiś będzie... A. Nie wiem, czy mam iść tędy, czy nie. Wiecie co, póki co nie pójdę tędy. Jakbym się tam gdzieś zaciął, to się wrócę tutaj. Myślałem, że tu będzie jakiś steryd albo coś. Dobra, idziemy tędy póki co, przed siebie. Zaraz tutaj. Zaraz, ja tędy wyszedłem, co jest grane? Już się zaciąłem zaś, poczekajcie. Wyszedłem tędy. Momencik, tu był ten karabin. Rozwaliłem. To pójdę tędy i koniec. O, jest i gruby. Sukin kot pieprzony. <laughs> Sukin kot uciekł. Ja go rozwalę. Ja go spotkam. Tak mu pomogę. <laughs> Cały czas robi nam na złość, zdaje się. Tutaj się gdzieś... O, przebiegł. Powiem wam szczerze, jak na swoją tuszę potrafi nieźle szybko biegać. Oho, karabin. Ojej, nie tak miało być.
Dobra, gdzie on teraz? O, popatrzcie, utknął. <laughs> Utknąłeś, nie trzeba było tyle zjeść. Zaraz ci pomogę tam, poczekaj. Kurde. A jednak mu się prześliznął, szczurek mały. Dobra, zapisywanie. Chyba trzeba iść tędy. A, drugi jest, o kurcze. No nieźle mnie tutaj złoili. Nie wiedziałem, że jest drugi za plecami. Dobra, spróbujemy iść tutaj. Może jakieś apteczki się znajdzie przy okazji.
You have one new message. First message from
Tu jest jakieś coś przejście, poczekajcie.
Bill Moody. This is Bill Moody. Sorry I didn't get back to you
Jak się nie będzie dało iść, no to się pójdzie tamtą drogą. Póki co idę przed siebie. Dobra, bateria mi padła. A jeszcze tu jest jakieś wejście. Tylko ja nie wiem, czy ja tutaj nie byłem. No idę w prawo, no co tam? No, tutaj akurat apteczka. Jest jakiś doktor. A tam jakiś prąd przeskoczył. Zobaczymy, do czego nas tu tutaj doprowadzi to przejście. Dobra. O, zapisywanie. To znaczy, że idziemy w dobrym kierunku. Dużo tam tych przejść było, jakichś takich przejść w klimatyzacji. Ja nie wiedziałem, czy... Dobra, mam go. Teraz tu.
O, mamy steryd. Subcio. Wzmacniacz odruchów, okej. Gdzie ja to miałem iść? Bo ja tutaj poszedłem. Dobra, muszę iść tędy. Dobra, idziemy przed siebie. Zasuwamy. Oka, zapis. Strzelają, zdaje się. O, rakietnica. Pójdę po cichu. Chyba rozwaliłem gaśnicę i dlatego zginął, tak? Był koło gaśnicy. Oka. Chyba to ostatni, jeszcze tutaj był. Ale zobaczymy, co tu się znajduje w tym pomieszczeniu ciekawego. Wyłączę latarkę. O kurde! Widzieliście? Coś mi się tu zdaje, że się szykuje niezły pojedynek. O kurde, ale się wystraszyłem. On tu jest. Nie wlezie tu. Gdzie on zniknął? A tu łazi ten robot. Tu jest. Tak go mogę wykończyć chyba. Już się chyba rozlatuje. No, już po nim. Wow, ale mi dokopał nieźle do dupy, <laughs> powiem szczerze. Ale nie aż tak źle. Tu się... On zjechał chyba... Nie tędy on zjechał, zaraz. Momencik. On tutaj zjechał, a ja może pojadę do góry.
No i okej, jestem. Nie ma tu nic ciekawego. Ja bym nacisnął jeszcze raz to. Aha, to zjadę. Ale wiecie co? Pójdę przed siebie, tutaj. O, kamizelka. Przyda się, na pewno. A nie tędy, dobra, idzie, zasuwamy. No i kurde, nie wiem, którędy teraz. No co jest grane? No i tu też jest jakaś winda. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, skoro tu też jest jakaś winda, ja jej nie opuszczałem. Ja przyjechałem, to chyba tutaj trzeba jechać z powrotem. Zobaczymy. Chyba tak. Tak, bo chyba uzupełniłem broń. A już sam nie wiem. Dobra, poczekajcie. Nie wiem, czy ja tędy miałem iść. Się zaraz okaże. No rakietnica jest. I zasuwamy przed siebie. Tu jest jeszcze troszeczkę wyposażenia, to chętnie przytulę. No i kurczę, wiecie co? Wiecie, że nie wiem, gdzie iść? Ale zobaczcie, panel się zepsuł. Czyli nie mogę już wyjechać do góry. No dobra, no to... A nie wiem, jeszcze pójdę tutaj zobaczyć. No to jest ta druga winda. No i znowu się LOFT zaciął. Jedziemy na górę, zobaczymy, przejdziemy ten kompleks. I będziemy wiedzieć, co robimy źle, albo gdzie powinniśmy iść. Może trzeba tutaj zeskoczyć.
No bo ja tu nie widzę żadnego przejścia, ani górą. A zaraz, tu jest! Ojeju. Dobra, mam. Zabłądziłem, ale już znalazłem przejście. Na kucaka pójdziemy. Tylko pytanie, czy tutaj... A, to jest ten doktorek. Wiecie co, chyba trzeba zejść.
Warning. Toxic substance detected. Emergency lockdown in effect.
Substancja alarmowa, o co chodzi? Aha, on pewnie powywalał jakieś próbki niebezpieczne. I zaś idziemy jakimiś szybami wentylacyjnymi.
Emergency cancelled.
Alarm odwołany, pewnie też. Te próbki zostały wessane przez ten filtr, czy jakoś tak. O! Trwałe wzmocnienia zdrowia do 130, super. Pewnie się wydzielała ta substancja, a tutaj to wciągło wszystko. Ten system pewnie jakiś. Dobra. Kurde, nie mogę już użyć apteczki, szkoda. Aha, cały czas wciągają. Dobra, super. Czyli mi nic nie grozi. Dobra, idziemy dalej. Chyba tędy. Tak mi się w sumie wydaje. No dobra, idziemy przed siebie. No nie, no nie tędy. Idę tędy, bo tam już przecież byłem. A tu jeszcze nie, zdaje się. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, zasuwamy. Zobaczymy, co nas będzie czekać w kolejnej lokacji. Co nam się przydarzy w kolejnej lokacji, to już dowiemy się w następnym gameplayu. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się za jakiś czas w następnym. A więc jeżeli filmik wam się podobał, dajcie łapeczkę w górę, jeżeli nie, łapeczkę w dół i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku z serii Fear. Hejka!